Dzień dobry. Dzisiaj w grę będziemy grać. Gry! W trzy gry. Będziemy na konsoli najlepszej w Polsce pod tytułem Pegasus z lat 90. grać. Lata 90. najlepsze młodzi nie znają i zazdroszczą, bo postkomuna to było coś. I gry będą dobre, bo lata 90. wszystko miały najlepsze. No Rocky, amerykański ninja, Dr. Quinn, ten gościu z dywanem na klacie, Heslehoff. A Mortal Kombat 5 najlepszy na Pegasusa, lepszy od PlayStation i ekskluzywem był w ogóle. I zapraszam do obejrzenia odcinka, jak gram w najlepsze gry na najlepszej konsoli Pegasus. I pamiętaj, nie bądź sknera, zasubuj tera. No dobrze, słuchajcie, zaczynamy dziś od gry Darkwing Duck. Nie wiem tylko, dlaczego na okładce jest narysowany kaczor Donald. To nie jest Darkwing Duck, poza tym jest super. 98 rok. Jeżeli to jest Darkwing Duck, a pewnie jest, tak myślę, to to będzie dobra gra i tu się nie będziesz czego śmiać. Także wkładamy, prawda? Tutaj wszystko pięknie, ładnie jest, jest. Siedzi, mam nadzieję, że siedzi. Pobrudziłem się czymś, nie wiem czym. I co my tu mamy, co my tu mamy? Disney, produced by coś tam. Działa, tak? To jest, prawda, Darkwing Duck. I am the winged scourge that bla bla bla, coś tam. Dobra, dobra. I teraz tak. Powiem wam tylko tyle, że tutaj to jest dobra gra i tutaj to się nie ma z czego śmiać. Absolutnie. Zatem śmiać się nie zamierzam. Zamierzam zagrać po prostu. Standardowo, no. I tutaj wybieramy sobie etap, w którym, prawda, tutaj musimy sobie, o, tu wybiorę pierwszy etap, ten jest najlepszy. Na moście jest najłatwiejszy. Gra jest znana wszystkim. Każdy, kto miał Pegasusa, wie, że to jest dobra gra. Znaczy chyba, jak ją miał oczywiście, jak jej nie miał, to nie wie, że to jest dobra gra. I tyle w temacie, nie? Ja wiem, że to jest dobra gra. To jest taki Mega Man, o. To jest taki Mega Man, tyle, że nie, ale taki Mega Man, o. Prawda? Tu skaczemy, samouczek, tu można skoczyć, tu można skoczyć, tu coś można zrobić, takie opierdoły. Mega Man pełnym ryjem, można by powiedzieć. Także, no i więcej, prawda, tutaj co tu więcej powiedzieć, no Mega Man. Każdy, kto grał w Mega Mana, wie, że Mega Man to jest dobra gra, każdy, kto grał w Darkwing Duck, wie, że Darkwing Duck jest świetną grą. O, tyle w temacie. I wie, że z Darkwing Duck to się nie ma co śmiać, bo to jest poważna produkcja. O, teraz tu co mogę skoczyć? <laughs> Haha, <clears throat> tak. Ej, a czemu się nie łapiesz? No czemu się nie łapiesz? Ej, pajacu! Co się stało? Zapomniałem, a ja zapomniałem, że te haczyki są triki, triki, fiki, miki takie są haczyki. Leć tu stąd. No dobra, ale gra jest dobra, nie? Tylko że wymaga, prawda, pewnej nauki, jak skakiwać na haczyki. Nie? Wiadomo, o co chodzi? Pewnie, ja wiem, że nie wiadomo, o co chodzi. Ja też nie wiem, o co chodzi, tak sobie wymyśliłem, że o haczyki chodzi. Dobra, słuchajcie, no co, no ja nie mam pola do popisu, to jest dobra gra. Z dobrej gry się nie ma co śmiać, w dobrą grę trzeba grać, no gram. I teraz na to mogę skoczyć? Mogę.
Zaraz będzie ten moment, w którym upadam, bo tu jest taki moment, o ten. Jest. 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 Ledwo co. Jest. Dobra, przeleć. Przeleć mnie. Patrz tam. <laughs> Wiedziałem, że tak będzie. No dobra, nieważne, słuchajcie, jeszcze raz sobie tam gdzieś zagram. Backtracking jest backtracking, w sensie przenoszenie do tyłu jest strasznie zrobione, jest okrutne, ale no takie są fakty, tak się żyło kiedyś na tych wszystkich sprzętach, konsolach i tak dalej, nie? To tak to było, panie, w tym naszym PRL-owskim padole tutaj. I już, no, i trzeba sobie jakoś z tym radzić. To se będziemy radzić. Spróbuję jeszcze raz, chociaż efekt będzie końcowy marny, a chociaż tyle przejdę. Ten, kto grał w tą grę, ten wie, że jest to proste. Kto nie grał w tą grę, tak jak ja, wie, że nie grał w tą grę i nie umie. Ale no co? Ale cóż, beret włóż, no postaramy się, no znaczy ja się postaram, bo wy się nie musicie starać, bo wy tylko oglądacie, nie? To co? Tyle. Dobra. Próbuj jeszcze raz. Może ci się uda. Ja ledwo co się zapałem. Powiem wam, że mam takie ciśnienie lekkie mam. Ten niech przeleci w dupie tam, w dupie na słupie. Patrzcie, to jest podchwytliwe, panie, podchwytliwe. O, czemu się robi raz jaśniej, raz ciemniej? O co tu kaman? Żółwika, bij żółwia. Dobrze? I teraz co? Nie wiem. Na dół. To teraz tu. Jedziemy. Pięknie. Jedziemy, pięknie. Jedziemy. Pięknie. Wiem, widać, że wiem, co robię, co nie? O, tak. No już puść, już nie przesadzaj. Kaczor. O, ten. Rick Dangerous. <laughs> Tyle, że nie. A tobie to co się stało? O ty dziadu. O, aż tyle stralów? Co to jest? Nie wiem. Będzie oczywiście kolej... Jeju. Ajajaj, trudni są. Ale gierka jest świetna. Powiem wam, bawię się świetnie w tą giereczkę. Naprawdę daje masę frajdy. Oczywiście moja rozgrywka wygląda jak wygląda. Znowu źle. Ale cóż, no cóż, beret włóż. Beret włóż. Wszyscy wiedzą, że jest super. Tak, ja nie muszę. Znaczy, ja też wiem, że jest super, tylko że ja nie muszę wcale dobrze w to grać. Ta seria nie jest o tym, jak grać ładnie w gry. Tylko jak grać w gry. O tym jest ta seria. No to tak gram w gry ja <laughs> po prostu, nie? No. Ty frędzlu! To ja was może po prostu tak o zrobię. O. I mam was w życiu. O, UFO jakieś. Co to jest? Co to jest?
Tam wyglądało, jakbym mógł wskoczyć tam. Oszukali mnie. No bo co, oszukali mnie, bo witam w latach 90., panie. Witam, witam. Tu ostatnia próba i no nie, i spadamy. Dobra, słuchajcie, trudno się mówi, żyje się dalej. Zatem tak, Darkwing Duck był świetną grą. A teraz odpalimy sobie grę Dindo Happy, czyli Dildo Happy. Nie wiem, czym jest Dindo Happy, ale może będę happy, a wy razem ze mną. Turn the power on. Poszli, zobaczmy. Co my tu mamy? Czy to wystartuje? Zaraz będę musiał dmuchać w kartridż. No nie mówiłem. Nie mówiłem, że tak będzie. Dmuchaj w kartridż. Dziadu. Proszę. Będzie? Mhm. Będzie. Będzie, tak jasne. Jest. Ale, przepraszam. Klatkarz mi spadł, musi mi podskoczyć do... Jest, poszło, uruchomiło się. Dobra, mamy Dindo Happy. Klatki mi się musiały w graberze ustawić, witam. Lata 90. w 2024 pukają. <laughs> Tak. Proszę, Tama Shogun Kyukoku. Fujiko Shogukaku TV Asahi. O! Nie wiem, co to jest Dildo Happy. Dildo to nie je. No nie. Happy? Może happy? Przyciski nic nie robią. To nie wróży dobrze. Czyli nie mam strzałów. Biegam jakimś kotkiem. Kotek nie ma się czym bronić, nie skacze, nie strzela. Kotek jest w ciemnym tyłku. Dobrze. Wejdźmy tu, do podziemi. O tu, a tu myślałem, że mogę skoczyć. To właśnie tu, kotku. Kotku. Oj, dobra, tu, a tutaj kotek skacze już. Muszla jakaś, małża. Co to jest? Małżę wziąłem. Małża? Wrogów? Nie. O, pistolet. Będę mógł strzelać? <laughs> Tak. Bardzo ładnie. Tak się żyje w tym burdlu tutaj u nas, w kanałach. Witam w kanałach. Jestem kotkiem w kanałach. Zawsze myślałem, że w kanałach są żółwie ninja, a nie kotki. Ale no kotki są. Jest? Jest! No nie zginął. Nie zginął i niedobrze. Wróży to tej grze. <laughs> Nie giną. A zabij go. No weź. Trzy... <laughs> Jaka mina. Dobre gry są? Dobre gry są. Znowu zginąłem. Ja pierdyle. Już! Weź mi. Mogę wejść do drzwi. Dziękuję. Boże. No. To po cholerę mi ta broń. Kotku durny. Jak z tej broni to gówno im robisz. No i co z tej, co ta broń daje? Stana daje na chwilę. Stana dostanę zaraz. Stana zawałowego dostanę zaraz. No.
Ja się cofam, ej. Ja już tu byłem, co, ej. Zero żyć, ej. What the fuck is this piece of shit? Co to jest? To jest żółw? Co to jest? Gościu z odkurzaczem? Co to jest? Co to jest? <laughs> Co to jest? Nie podoba mi się ta gra. Nie wiem. Mam pewne wątpliwości, prawda, co do jakości tej produkcji. Może Japończycy to i się cieszyli, natomiast ja jakiś zadowolony nie jestem. O, strzelił do mnie ten. Ten do mnie... Kurna, jaka głupia gra, ty, ej. Jaka głupia gra. Czemu to jest taka głupia gra? Ten kotek, on jest znany w Japonii z tego, że jest znany w Japonii. A poza tym, to ja nie wiem. Kotkiem chodzę. Normalnie chodzę kotkiem i nie jestem szczęśliwy jakiś, bo <laughs> jaka głupia gra. Grałem w życiu w dużo głupich gier, ale ta przebija dużą ilość głupich gier. O tak. I ta muzyka, nie? Taka wesoła, tu się nie ma z czego cieszyć. Znowu do... No patrzcie, jak mi tutaj... Idź do drzwi, będzie dobrze, mówię ci, ja wiem. No masz. Mam déjà vu, ja tu już byłem, nie? Czy nie byłem tutaj? Znowu na mnie wyjdą. Ten... <laughs> Kurde, jakie gówno. Ostatnie życie. Ale... To jest tak. Albo ja tego nie rozumiem, albo to jest gówno. Znaczy, ja wiem, że ja mogę tego nie rozumieć. Ale jest też szansa, że to jest gówno. Naprawdę, jest taka szansa. Aha, bo ja zginąłem wtedy i pistoleta już nie ma. Dobra, tu chodź tu. Nie wiem, o co chodzi. Czemu ja tu... Czego szukasz? Gdzie idziesz? Gdzie jest cel życia twój, kotku? Jaki jest cel twój życia twego, kotku? Tu idź. Ten się zesrał, zżygał, dostałem czymś. Ja. Tak. Tak. Dildo happy jest nie happy. I teraz mamy taką grę. Route 76 chyba. I to jest gra na Famicoma, czyli japońska. Ciężki kartridż. Ta gra może być dobra. Ciekawe, czy japońskie kartridże idą od strzała. Pokaż. Zobaczmy, pani. Idą od strzała, czy nie? Idą? Idą od strzała. Proszę bardzo, jakie ładne. Ładne? Nieładne. Nie mam obrazu. Dobrze, witam. Mam obraz na telewizorze. <laughs> Mamy Sunsoft Route 60, 76, Route 76. Witam, jestem. Dobra, jestem. Działa? Działa wszystko, chyba działa. Jest, dobra. Easy. Easy. Start. Aha, dobra, jest. Easy. Easy, nie wiem. Dobra, jadę. Gdzie jestem? Gdzie tu jest?
O fuck. O nie. Tu jestem. A, tu to jest... Gdzie? Cofaj się! Flagę wziąłem. Meta? Meta? Gdzie? Nie! Jezus Maria, o co tu chodzi? Co ja mam tu zbierać coś? Nie! To się dzieje samo. On sam skręca. Co to jest? Kasa, szmal, sieka, forsa, geld, money. Dobra jest. Będzie, ale... No powiem tak, powiem tak. No nie wiem, nie wiem. To jest jakiś Pac-Man? Pac-Man tylko, że samochodem? Co to jest? Pac-Man samochodem? I teraz jestem z tej strony. Gdzie jestem? Aha, tu jestem, dobra. Ja nie wiem, gdzie ja wyjeżdżam, wiecie skąd to jest. Makabra. O, nogi mnie gonią. Flaga znowu. Meta, meta, meta. Nie, to nie meta. Dupa. Mam oczyścić wszystkie kwadraty. Co? Taka gra jest? No co to za gra? Kto takie gry widział? Tam nie ma przejazdu. Fuel mi się kończy. Jak komuś się ta gra podoba, niech da znać, bo ja nie wiem. Nie podoba mi się ta gra. Fuel mam. Dobra, zebierz to. Czemu samochodem? Jestem... Czemu jestem Pac-Manem samochodem? Coś. Nie wiem. Czemu? Czemu tak? A czemu? A czemu tak? Halo? No weź. No weź. Ja pindole, nie, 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 nie. Tu wyjechałem, dobra. Tu, to teraz tu? Nie. Nie, powiem wam nie. Straszne to. Żółw, plama. Co tu się stało? Jest kasa. Dobrze. Jakiś robal mnie goni, a to samochody są inne. Gdzie jestem? A, tu jestem. <laughs> Ty, ja nie wiem, gdzie ja jestem, nie? Takie to... Będziesz znowu narzekasz, nie narzekaj. No ja nie narzekam, ale ja nie wiem, o co chodzi tutaj. Czemu jestem Pac-Manem autem? Autem Pac-Manem jestem. No i złapał mnie. Ile mam żyć jeszcze? To było ostatnie, game over. Ja myślałem szczerze, że te z Japonii to będą dobre. Ja tej gry, panie, to nie znam. Nie wiem, o co tu chodzi. To tak ma być. Znaczy tak ma być, bo tak jest, ale to tak ma być. Takie jakieś dziwne. Weź, Pac-Man. O nie, o nie, spowolniłem się. O nie, o nie. Dobra, jedź. Tu się nie da. Mhm, dobra. Ja nie wierzę w to, co gram. Nie wierzę w to, w co ja gram. Tu jestem. Ale no to i co teraz?
Kuwa. Kuwa. Panie! Panie, co to jest? Czemuś mnie pokarał takim czymś? O nie. <laughs> O nie, nie. No kontra. Kontra to nie jest. Znowu zginę. No weź! Czemu do tyłu? Czemu do tyłu? Difficult damy. Difficult. Będzie łatwiej. Zobaczymy, co będzie zaraz. Gdzie jestem? Tu jestem. O, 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 o! Flaga. Bierz flagę? Nie wiem. Domniemam, że chodzi o to, że mam zbierać te wszystkie pierdoły takie. Ale po co mi te pierdoły, jakieś flagi? Na co mi to? Po co to komu? Po co komu pierdoły jakieś? Nie wiem. Tu i tu pierdół kolejny. A, taka pierdoła. Na dwie pierdoły, panie. Pierdoły zbierać to trzeba umieć, a nie. <laughs> Tak. No weź. <laughs> Sterowanie, nie powiedziałbym, że jest nieintuicyjne. To sterowanie to nie istnieje w tej grze jako takiej. Jako takie w sensie, jako takie sterowanie. Czemu ta mapa się przesuwa w górę, w dół? Łeb pęka mi. Tak, znowu plama oleju i znowu zesrało się. No i teraz mnie będą gonić. Dogoni mnie zaraz, uciekaj. No, uciekaj. Gdzie jesteś? Tu jesteś. O, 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 la, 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 la. Dałem w dół i pojechał w tył. Nie porywa mię ta gra. <laughs> Nie, absolutnie nie. Dobra, dobra, ba, tu. Pff, o. Jak to się stało? Ja nie wiem. Ha. Ale badziew. Jedź tu. Może to i dobre, może... Czem? <clears throat> Powiem wam, nie wiem. Route 60, nie wiem, pierwsza gra na Famicoma w tej serii i nie wiem, powiem wam, nie wiem, jakoś do mnie nie przemawia. Dildo Happy było bardziej grywalne. Chociaż nie wiem, to jest jakiś po prostu Pac-Man. Dobra, nie wiem, robimy podsumowanie, a super. No to pięknie i miło było i się skończyło, znaczy chyba pięknie i miło było, nie wiem, mi było miło, jak zawsze, a czy wam było miło, to ja nie wiem. Jak było miło, napisz było miło, a jak nie było miło, napisz, że było miło. I daj łapkę w górę, napisz komentarz oczywiście, no bo jak chcesz napisać komentarz, nieważne jak zwykle, Penchard często mówi, że coś jest nieważne. Jak coś jest nieważne, znaczy, że naprawdę jest nieważne. Tak to to znaczy. W każdym razie liczę na wasze wsparcie. Napiszcie, czy chcecie zobaczyć kolejny odcinek tejże wspaniałej, ja wiem, chyba wspaniałej serii, w której gram gry na Pegasusa. I nie tylko. Także dzięki wszystkim za obejrzenie tego odcinka, pozdrawiam was Penchard i mam nadzieję do następnego. Trzymajcie się. Cześć.